Siemano, dzisiaj zobaczycie, jak zagrałem turniej z moim byłym duo po roku przerwy. Ostatnim razem, kiedy z nim grałem jakiś turniej, to był chapter piąty i chyba sezon drugi. Dlatego nie mamy zgrania, ani nie mamy planu na grę, więc zobaczymy, jak nam pójdzie. Ale zanim to, chciałbym was poprosić, żebyście wbili na mojego Discorda i jak chcecie, możecie też zostawić łapkę w górę. No i to tyle, zapraszam do oglądania.
Góry.
dziewięćdziesiąt cztery white.
Który ten u góry?
Ta, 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 wal go, wal go, wal go.
Ja nie mam nic na daleko.
Siema, byku, leżysz? Widzę, widzę, widzę.
Idę do ciebie.
trzydzieści pięć white, sto, sto, sto white, sto white, ten czarny skin.
On jest na tym.
trzydzieści pięć, dead, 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 dead. Widzę, widzę, widzę go, na mnie, na, na mnie jest. sto? sto, zero, dead, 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 dead.
No raczej go zabijasz, nie?
Egzotyczną M-kę, masz tą mityczną M-kę miał. Ta, oni tam są, widzisz?
Nie, nie widzę właśnie, w tym problem. Ej, tu, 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 patrz!
czterdzieści dwa, sto, dead, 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 dead. Ci dam te matsy.
Mam go, trzydzieści.
Nice. pięćdziesiąt?
Mam macy, mam macy.
Git. A se splashuję dwa.
sto. Dead.
Nice. Tu typy na mnie, typy na mnie. Dead, zabiłem. trzydzieści herców, nice.
Dół super, że zeszli.
osiemdziesiąt jeden, white, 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 syrena, taka syrena da. sto white, drugi kolejny.
White. trzynaście white, on ma zero H P dosłownie ta syrena.
Dead jeden.
Respił. Dead.
Nice, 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 nice. W krzaku tu są.
On taką shit pompę.
White? Znaczy nie white, nie white, nie white, nie white. Ale dostał dużo. Zero.
czterdzieści krak, siedemdziesiąt.
Zero ma. Dead, leży. Jakaś so... Nie mogę tu budować, fuck. trzydzieści jeden. Spadnę na dół. Lecę tam do ciebie.
No ja dostałem, kraka ma.
Je- jeden white.
sto? No nie.
Dead jeden.
Ten drugi.
sto white. Leżą, nice.
Nice.
Już stresik wleciał. <laughs>
W dół.
trzydzieści.
czterdzieści.
Leży, kurde. Get out. Tu box? dwieście?
Zabiłeś go?
Ta. Kolejny, kolejny na mnie.
A to jego duo, czy co?
Ta, jego duo. pięćdziesiąt, white, dead. Jezu, jaki noob. Ej, typy, typy, typy! Co jest w krzaku? Jakie noby? Fleszuję się full.
Ej, osiemdziesiąt ten na tobie.
Lecę, lecę w niego.
Drugi jest na mnie. Nic mi nie dał.
Dead jeden, dead jeden.
Ten drugi jest tu.
Seniorita. Dead.
Safe, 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 safe. Uważaj, masz fair party, fair party.
Dead? Dead, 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 dead.
Wy, wy...
Otwieram. sto. zero ma.
S- je- Drugi czy...
Dead, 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 dead. Bier... dwieście dałem.
Jestem... st-
Dobiłem. Gdzie on jest?
Nie wiem, gdzie on jest.
Gdzieś tu, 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 tu. Na wallu moim. sto, dead. Dead leży. On ma snajpę fajną, biorę ją.
To więcej.
Okej.
Ja biorę tego na dole.
sto. White, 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 white. dwadzieścia white. On ma zero, on ma zero.
Dead.
Nice, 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 nice.
sto.
dwadzieścia jeden. Taki skin tego rycerza.
sto, sto, sto dead?
Nice, nice, nice. Idę, chodź w drugiego. Dead, nice, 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 nice.
Jak nie wiem, co się kazałem jest to.
sto. Dead.
Low. Mój box.
Nice, idę, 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 idę.
Ty shit on.
Nice, nice. Tu walla, jednego. White, white, white! Ta kapel z kapeluszem takim mikołajowym.
I siedemdziesiąt, ta druga.
White, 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 white. Wbijaj do boksa. Dead, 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 dead. Chodź tu, chodź.
W dół chyba poszedł.
Drugi, kolejny, kolejny, kolejny tu.
czterdzieści.
Box? Dead, nice, nice, nice.
Nice. Ty z pleców dostałeś? Uważaj, może tu być.
Dzie- dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt tu. Chodź, chodź, chodź w niego. Na mnie dziewięćdziesiąt.
Uważaj, w plecy nam chciał wejść.
sto, sto, sto na mnie. Full box, full box, full box. Dead, solo był, solo był.
Byli tam. Ej, on tutaj za mną leci twardo. Ciekawe, czy ma makro.
dziewiętnaście.
Podniosłem.
zero ma.
Dead.
Nice, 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 nice.
Dują się. Dasz im coś?
Czekaj. Ja, ja tu jestem w domku skitrany. Y, widzą mnie. S, y, jeden sto. Drugi sto.
Drugie trzydzieści.
White! Dead, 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 dead.
Krak.
Dead! Get out!
Ale tu jest. Ale dużo mu dałem. On naprawdę ma low.
Dead. Dobra, let's go.
Nice.
Trzy, cztery. sto.
No.
Dead, leży, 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 leży. Będzie we mnie szedł.
Dead?
sto trzydzieści!
czterdzieści, siedemdziesiąt, siedemdziesiąt.
Gdzie on?
No, pode mną, nade mną, nade mną.
Kołna mu dałem.
sto dead, nice.
Nice. Uważaj.
Lecę w niego, bo ma zero totalne.
Mogę być dead.
Dead leży. trzydzieści sześć. sto, white, dead. sto, white, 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 white.
D- gonię drugiego.
Dead, leżą, get out.
E, Ja jestem dead, ja nie mogę wyglądać.
Mam skrzynkę u góry. O, zajął mały broń. Idę na luncha. Wskoczyłem na luncha, będę dead w locie.
Nie, jesteś?
Żyję, co ja zrobiłem?
Ja uciekam. Ej!
O, no i fajnie.
Co to jest za skin jakiś?
Dead?
Nice.
No nie wiem, i dostaję third party, no. Chłop ma już zero i dostaje third party. No i co, to by było na tyle. Po lewo macie staty mojego kolegi, byłego duo i jego P R. I po prawo macie moje staty i moje P R. Od razu mówię, że moja słaba forma była z tego, że nawet przed turniejem się nie rozgrzałem, a mój duo dawno quitnął gierkę. Dzięki za oglądanie, no i do zobaczenia w następnym odcinku.